Hej widzowie, to ja i dzisiaj zobaczycie coś jeszcze musiałem sobie przykryłem swój kanał. Poprzedni. A teraz mnie Google nie wyprzedzicie i nie wychytrzycie. Jestem Essa i nie zrobicie tego, co mi zrobiliście. Jakby to było do Google, widzowie. A jak ty, postawiajcie pod Googlem opinię. Czemu usunęliście kanał? Czemu usunęliście mój kanał? Nie wiem, byłem już tak dobry, a usunęliście kanał. Groziliście usunięciem konta w Google. Zostaliście koszmarni. Po co była wam ta zasada? A to w ogóle, widzowie, dzisiaj skaczemy sobie. I teraz zaprezentuję wam mój skok. I dobra. Szybciutko. Dobrze, teraz wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, no to teraz macie ekrany, jak wygląda taki ten. O, to ja robię tak. I no i to jest tak, jakby słyszkuję na YouTube. A teraz pokażę, jak o co chodzi w tym przekręcie. I teraz daję telefon tu. I nie, tu nie lepiej. No tutaj takie jedno miejsce. Czy nie będzie widać? Czy widać w miarę dobre to. No. I teraz widzę, przekręt polega na tym.
Zamężna.